Cześć! Ja jestem Frytek, zachęcam, żebyście zostawili po sobie jakąkolwiek aktywność, czyli zostawili najlepiej kciuka w górę. Możecie też zasubskrybować kanał i zostawić jakiś pozytywny komentarz. Dzisiaj powiem Wam więcej o finale Ligi Europy, który będzie rozgrywany 11 lipca, a kto w nim zagra, dzisiaj Wam powiem. Powiem Wam też o wczorajszym półfinale, a ja już nie będę przedłużał. Witam i zapraszam na dzisiejszy film. Drugie półfinałowe spotkanie Mistrzostw Europy było rozgrywane pomiędzy Anglią a Danią. Dania, która fatalnie zaczęła turniej, osiągnęła niesamowicie dużo. Anglia natomiast do tego starcia podchodziła z mistrzowskimi aspiracjami. Niewątpliwą przewagą było Wembley, które dla Anglików jest domem. Na ostatnich 16 spotkań na tym stadionie 14 z nich zakończyło się zwycięstwem. Wśród tych meczów była też jedna porażka, co ciekawe, z Danią 0-1 w 2020 roku. Wielu ekspertów przewidywało, że to może być mecz Harry'ego Kane'a. Przemawiały o tym statystyki. Angielski napastnik strzelił dużą liczbę goli w swojej karierze. Najczęściej po jego strzałach piłkę z siatki musiał wyjmować Kasper Schmeichel. Niestety historia oraz fakty, delikatnie mówiąc, nie przemawiały za Duńczykami. Każdy inny wynik jak porażka może zostać uznany jako duża sensacja. Na początku do boju pierwsza ruszyła Anglia, która wypracowała przewagę. Niestety nie przełożyło się to na żadne konkrety. Z minuty na minutę zaczęli rozkręcać się Duńczycy. Podopieczni Garetha Southgate'a zaczęli się denerwować, nie wychodziły im najprostsze rzeczy. Gra była momentami szarpana. W międzyczasie rekord minut bez straty gola pobił Jordan Pickford. Dotychczasowy rekord należał do Gordona Becksa. Ustanowiony został w 1966 roku. Kilka minut później niezwykła seria Pickforda została brutalnie przerwana przez Damsgaarda. Duńczyk popisał się fenomenalnym uderzeniem z rzutu wolnego. Piłka była tak potężnie uderzona, że była absolutnie nie do zatrzymania. Sam Roberto Carlos nie pokusiłby się takiej petardy. Kilkanaście minut dobrej gry Danii przyniosło efekt w postaci bramki. Na Anglików podziałało to jak płachta na byka. Do roboty wziął się Kane, który zaczął rozgrywać. W 38 minucie oko w oko ze Schmeichelem stanął Sterling, jednak trafił prosto w bramkarza. Chwilę później po ładnej akcji Kane'a i Saki piłkę do własnej bramki skierował Kjaer. Gdyby nie on, z pewnością podanie wykorzystałby Sterling. Do przerwy więcej bramek nie padło. To zapowiadało ogromne emocje w drugiej części. Anglicy napierali od samego początku. W 55 minucie strzał głową Maguire'a kapitalnie wybronił Schmeichel. W 74 minucie w polu karnym Duńczyków padł Harry Kane. Wydawało się, że podyktowany zostanie rzut karny. Jednak po analizie VAR-u Anglia karnego nie dostała. Podopieczni Southgate'a byli niezmiernie blisko strzelenia bramki.
To się jednak nie udało. To oznaczało dogrywkę. W dogrywce było widać, że Dania pada zwyciężenia. Ich celem było dotrwanie do rzutów karnych. Punktem zwrotnym była 102 minuta. W pole karne przedarł się Sterling, tam przewrócił się, sędzia podyktował karny. Do akcji wkroczył VAR, który przeanalizował sytuację. Decyzja została podtrzymana. Czy tam był karny? Znając styl gry Sterlinga, wątpię. Gdyby odbywały się Mistrzostwa Świata w nurkowaniu, Sterling za każdym razem zdobywałby złoty medal. Po meczu wyciekła hitmapa Sterlinga z wczorajszego spotkania. Piłkarz Manchesteru City szukał kontaktu w polu karnym Danii. Niestety znalazł i to wykorzystał. Do jedenastki podszedł Kane. Pierwszy strzał wybronił Schmeichel, jednak przy dobitce nie miał żadnych szans. Dania już nie miała sił, aby cokolwiek wskórać przeciwko Anglii. Nie udało jej się zdobyć wyrównującego gola. Tym samym to Southgate i spółka zameldowali się w wielkim finale. Tam zmierzą się z Włochami. Nie wiem jak wy, ale ja już nie mogę się doczekać. To by było na tyle w tym odcinku. Przepraszam, że nie było innych newsów, tylko o tym wczorajszym półfinale, ale przed finałem w niedzielę postaram się jeszcze Wam jakieś newsy nagrać. Ja już nie będę przedłużał i zakończam. Trzymajcie się, miłych wakacji. Cześć!